Witam, Przemysław Kluk, trójbój kropka p l. Z nami chyba czarny koń tej imprezy, faworyt. Może wygrać, przedstaw się.
Szwedzik Łukasz, Kartuzy, Prysu Team. Waga dziewięćdziesiąt kilogramów, rekord życiowy bez koszulki dwieście trzydzieści kilogramów.
dwieście trzydzieści kilogramów dużo, Rafał Zawadzki planuje dwieście pięćdziesiąt, około trzynaście kilogramów więcej wygra z Rafałem.
Myślę, że powalczę z nim.
Poza wyciskaniem zajmujesz się też kulturystyką, zgadza się? Bardzo dobrze wyglądasz, bardzo dobra sylwetka. Czy trenujesz tylko pod kątem wyciskania, czy także kulturystyki?
Tylko pod kątem wyciskania.
To skąd ta dobra sylwetka?
Ciężkie treningi.
Także dzięki, życzymy powodzenia, no i zobaczymy, jaki będzie wynik po imprezie. Czy wygrasz z Rafałem, czy nie wygrasz.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.